Janina Ochojska powiedziała, że nie musimy bronić naszych granic, bo nikt ich nie atakuje. Na zdjęciu jest Saakaszwili, czyli były prezydent Gruzji. Tak wyglądał jeszcze niecałe 2 lata temu, a teraz jak wygląda w swoim areszcie. Przed aresztowaniem ważył ponad 115 kg, a teraz waży 67 kg. W przyszłym miesiącu WHO ma ogłosić, że aspartam jest najprawdopodobniej rakotwórczy. Janina Ochojska porównała protesty we Francji do marszu z 11 listopada w Warszawie. Dla pani Janiny jest to znak równości. Tu mamy pana Borka, który udziela wywiadu, ale dzisiaj nie o tym. Przeprowadzam sondę, czy Borek powinien podać do sądu swojego fryzjera. Rosyjski milioner, któremu zarekwirowano willę w Szwajcarii, ogłosił z tego powodu strajk głodowy. Jego żona poinformowała, że nie jadł już od 4 godzin. Xi Jinping ostrzegł Władimira Putina, by ten nie używał broni nuklearnej na Ukrainie. Który kraj w opinii Ukraińców dostarcza im największego wsparcia w kontekście rosyjskiej inwazji? Na pierwszym miejscu znalazła się Polska i Stany Zjednoczone, gdzie 71% Ukraińców uważa, że to te właśnie kraje najbardziej im pomagają. Na drugim miejscu jest Wielka Brytania z wynikiem 48% i na czwartym miejscu Niemcy z wynikiem 17%. Jeśli wchodziliście kiedyś na Gubałówkę pieszą za darmo, bo nie chcieliście płacić za kolejki linowe, to się pożegnajcie. Dzisiaj stanął płot, a obok budka, w której góralka, prawdopodobnie właścicielka działki, pobierała 5 zł za przejście. Polskie Koleje Linowe twierdzą, że to nielegalne działania godzące również w wizerunek Zakopanego. Szkoda, że Polskie Koleje Linowe nie uderzą się w pierś i nie powiedzą, że wjazd i zjazd na Kasprowy Wierch za 129 zł również godzi w wizerunek Zakopanego. Wyborcza, początek wakacji i mamy artykuł, że rodaków powinniśmy się wstydzić za granicą. Gdy spotykam Polaków na wakacjach, udaję, że nie mówię po polsku. To ludzie, z którymi nie chciałbym mieć do czynienia.